Fiu, aleś ty ciężki. Może jadłeś za mało warzyw? Takie teksty mnie nie ruszą. Jesteś tępy.
Moja zmiana! O, a to co?
Złapaliśmy szpiega.
Do jasnej anielki! Niebywałe!
Dziękować, wzruszające.
Ależ wspaniały dzień! Mam szpiega i mam informację! <laughs> Gadaj, no już!
Weź się goń. Nic nie poczułem.
Więc nie ruszy cię, jak zgniotę ci jajca!
Czekaj.
Usmażę je i pożrę!
Dobra, zamordowałem medyka.
Jestem martwy!
Zabiję kogokolwiek, kto zabije kogokolwiek!
Och, proszę, zabij mnie.
Nie, mów dalej!
Pomyślmy. Zabiłem także grubego.
Nie żyję.
Gruby nie żyje!
Gruby nie żyje! Kurczę, nie umiem wyrazić, jak cię nienawidzę!
Może chcesz słowniczek?
Sprawię, że zaczniesz gadać!
Jak?
Chodź tu, skarbeczku.
Co?
<laughs> Przygotowałem ci coś!
Nie! Nie!
Otwieraj gębę! <laughs> Co?
Dźgnąłem cię.
A, szlak! Pozwól, że dam ci radę. Nie umieraj.
Dobra.
Świetnie. Więc chodźmy co?
Dobra robota. Dziękować. Strzel piątkę.
Tak! Dawaj śmiało! I pikaj!
Wróciłem. Koks.